Alden. Jonsson, przypominam, w pierwszym swoim starcie porażka, ale porażka tylko minimalna z wielkim swoim rywalem, z wielkim swoim mistrzem Tonim Rickardssonem. Czekamy na start do wyścigu piątego. Andreas Jonsson. Wyjeżdża także Stanisław Burza. Stanisław Burza. Po raz kolejny o tym przypominam, dobre występy w zawodach na Wyspach Brytyjskich, chociaż trzeba obiektywnie powiedzieć, że tam więcej tych sukcesów odnosi no w tej nie, nieco niższej lidze, będącej odpowiednikiem naszej pierwszej ligi. Wywalczył także tytuł mistrza Szkocji, ale nie jeździli tam na pewno zawodnicy z najwyższej światowej półki. Stanisław Burza, doskonałe występy przed dwoma, trzema laty, tam chyba na jego karierze, na dalszym rozwoju zaważył ten fatalny upadek podczas ligowego pojedynku na torze we Wrocławiu. W tym roku w zawodach ligowych Stanisław Burza no, spisuje się nieco słabiej, zdecydowanie słabiej. A to Janusz Kołodziej. Wciąż wielki frajter, wciąż niezwykle waleczny żużlowiec tarnowskich Jaskółek. Zawodnik, który w zawodach Grand Prix, które rozegrane zostaną na torze w Bydgoszczy, będzie pełnił rolę rezerwowego. A Janusz Kołodziej ma cichą nadzieję, że w przyszłym sezonie otrzyma wreszcie tą upragnioną dziką kartę. Od krawężnika Burza, Andreas Jonsson, Janusz Kołodziej i Sebastian Alden. Start wygrany przez Stanisława Burzę. Dopiero na czwartej pozycji Janusz Kołodziej, a teraz fantastyczne przyspieszenie Koldiego. Już jest trzeci, wyprzedził Sebastiana Aldena, no ale trudno będzie sobie poradzić z Andreasem Jonssonem, zjadącym na drugiej pozycji Stanisławem Burzą. Stanisław Burza prowadził tylko przez moment, dał się wyprzedzić znakomitemu Szwedowi. Przewaga Andreasa Jonssona rośnie. Andreas Jonsson, uważany za potencjalnego następcę właśnie Tony'ego Rickardssona. dwudziestosześcioletni zawodnik otwiera listę Szwedów, których właśnie oglądamy tutaj na torze, na torze w Tarnowie. Szkoda, że nie ma jego rodaka Antonio Lindbecka. Adrenalina, bo rzeczywiście jeździ bardzo widowiskowo, wiedzą o tym fani śledzący czy zawodów Grand Prix, czy rozgrywki ligowe także w naszym kraju. Aktualnie najwyżej sklasyfikowany w walce o medale Mistrzostw Świata. Zajmuje czwartą lokatę. Ma tylko dwa punkty straty do trzeciego w klasyfikacji Niki Pedersena z Danii. Wspólnie z Piotrem Protasiewiczem stanowią o sile bydgoskiej Polonii. Tu w tym wyścigu Andreas Jonsson udowadnia swoją klasę, wygrywa w czasie sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści cztery, a więc kolejny dobry rezultat. Tak więc rekord toru ustanowiony przez Tony'ego Rickardssona nie był bynajmniej dziełem przypadku, nie był jakiś Jak to być może niektórzy sądzą, niesportowym ukłonem w stronę tego wielkiego zawodnika. Na drugim miejscu uplasował się Stanisław Burza, trzecia lokata, jeden punkt dla Janusza Kołodzieja, bez punktów w tym wyścigu Sebastian Alden. Piąta gonitwa kończy się rezultatem remisowym trzy do trzech i tarnowianie w dalszym ciągu prowadzą szesnaście do trzynastu. Popatrzmy raz jeszcze w niebieskim kasku Stanisław Burza. Świetny początek w wykonaniu popularnego Burzyńskiego. Tam zagapił się, został na starcie, odjechał bardzo szeroko Janusz Kołodziej. Janusz Kołodziej dopiero za moment przypuści niesamowity szturm, wyprzedzi w znakomitym stylu Sebastiana Aldena. Tu jeszcze walczący Stanisław Burza z Andreasem Jonssonem przy wejściu w łuk. Lepszy już jednak Szwed jeżdżący w barwach reszty świata i ostatecznie Andreas Jonsson do dwóch punktów zdobytych po tym przegranym wyścigu w pojedynku z Tonim Rickardssonem dorzuci kolejne trzy i tych punktów ma już na swoim koncie.